Egzaminator kropka p l. Kurs Python. Wprowadzenie. Witaj na kursie programowania w języku Python. Cieszę się, że podjąłeś decyzję o zgłębieniu tajników tego języka właśnie tutaj. Python to język o szerokim zastosowaniu, będący jednym z najbardziej popularnych języków programowania na świecie. Kurs ten został zaprojektowany tak, aby każdy, niezależnie od doświadczenia, mógł zrozumieć podstawy tego języka i stopniowo przejść do bardziej zaawansowanych zagadnień. Rozpoczniemy od ogólnej charakterystyki języka Python, prezentując jego kluczowe zalety. W ramach kursu poznasz zarówno podstawowe, jak i bardziej zaawansowane aspekty programowania w tym języku. Kolejne lekcje przybliżą Ci tematy związane z manipulacją danymi, kontrolą przepływu w programie oraz tworzeniem zorganizowanego kodu za pomocą funkcji i modułów. Dodatkowo omówione zostaną metody pracy z tekstem, plikami oraz wprowadzenie w świat zaawansowanych technik programistycznych. Całość wiedzy została skomponowana tak, byś mógł krok po kroku rozwijać swoje umiejętności i budować pewność siebie w zakresie programowania w Pythonie. Każda lekcja jest kompleksowym źródłem wiedzy, składającym się zarówno z materiałów pisemnych, jak i modułów wideo z dokładnymi wyjaśnieniami. By zapewnić pełne zrozumienie omawianych tematów, dołączone do lekcji są testy i ćwiczenia interaktywne, które pomogą w utrwaleniu zdobytej wiedzy. Zachęcam do zaangażowania i systematyczności w nauce, gdyż po pomyślnym zaliczeniu wszystkich wymaganych części kursu otrzymasz certyfikat potwierdzający Twoje umiejętności. Życzymy owocnej nauki i satysfakcji z kolejnych osiągnięć w świecie programowania w języku Python.